Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy moda, a właściwie addona do moda JEI, czyli Just Enough Items, i ten addon się nazywa Forever Enough Items. I po zainstalowaniu właśnie tego addona do JEI będziemy mieli funkcjonalności NEI, czyli Not Enough Items, czyli ulubionego moda z poprzednich wersji Minecrafta. No i co trzeba zrobić? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzeba pobrać 5 plików z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Forever Enough Items pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na stronie opisowej. Tutaj mamy właśnie przedstawione, jak to będzie wyglądać. Tutaj mamy część JEI, czyli Just Enough Items. No i tutaj są właśnie te funkcjonalności, które były w modzie NEI, a nie ma ich w modzie JEI. Fajnie to się słyszy. No, w każdym razie tutaj sobie możecie poczytać i tak dalej. No i co nas interesuje? Interesuje nas pobranie tego pliku, zatem klikamy na zakładkę Files, jesteśmy przeniesieni na taką stronę. No i tutaj szukamy wersji Minecraft 1.9 i bierzemy, znaczy pobieramy sobie najświeższą wersję tego pliku. Także klikając tutaj na strzałeczkę. Po czym przenosimy się na następną stronę. Oczywiście link również jest w opisie i ci, którzy jeszcze nie mają Just Enough Items, to sobie z tej strony pobierają. Tu jest oczywiście zakładka ta Overview, gdzie jest strona opisowa. Już ją pomijam, od razu jesteśmy na stronie z plikami do pobrania. No i tutaj szukamy oczywiście wersji Minecraft 1.9 i pobieramy najnowszą. To dla tych, którzy nie mają jeszcze Just Enough Items. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której również link będzie w opisie do filmiku. No i tutaj pobieramy coś takiego, co się nazywa Xcore. Też od razu jesteśmy na stronie z pobieraniem. Szukamy Minecraft 1.9 i najświeższy plik z 1.9 pobieramy, klikając na strzałeczkę w dół. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której również link będzie w opisie do filmiku i z tej strony pobieramy coś takiego, co się nazywa Light Level Overlay Reloaded. Szukamy oczywiście Minecraft 1.9 i pobieramy najświeższą wersję. Stąd oczywiście za pomocą kliknięcia na strzałkę. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do niej również będzie link w opisie do filmiku. No i tutaj ta sama sytuacja. Szukamy 1.9 i pobieramy najświeższą poprzez kliknięcie na strzałeczkę. Jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tych wszystkich plików, które pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.9. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.9, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 829. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 829 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.9. I uwaga, w filmiku 829 ja instaluję Forge'a z końcówką 1767, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a wersja najnowsza ma numer końcówki 1867 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby to wszystko zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję Minecraft 1.9 i ten folder .minecraft sobie musimy gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy te wszystkie pliki do folderu mods. Ja nie przerzucam już tego pierwszego pliku JEI, ponieważ już go mam, bo już używałam JEI. Także jeżeli ktoś z Was używa już JEI, no to oczywiście nie przerzuca tego pliku, w ogóle go nie musi pobierać. Ja go tu pobrałam, żebyście widzieli, że jest tego tak sporo. Także ja wszystkie pozostałe te pliki przerzucam tutaj do folderu mods.
Ale jej jest potrzebny. Bez jej to w ogóle nie zadziała nic. Także jeżeli nie używacie jej jeszcze, to musicie sobie wrzucić ten właśnie plik również. No ja go tutaj mam, więc go tutaj nie wrzucam. Ok, także mamy wszystkie te pliki w folderze mods. Zamykamy, jest zainstalowane, uruchamiamy launcher, no i czekamy, aż nam się wszystko pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1867. Klikamy play i czekamy, aż nam Forge wszystko tutaj poinstaluje. Za moment nam się pojawi tutaj strona z logo Mojanga. Jeszcze troszkę musimy poczekać. Także to właśnie ten addon nam doda możliwości, które były właśnie w NEI. Na przykład takie jak przyciąganie itemów, że coś tam Wam upadnie, gdzieś tam kopiecie sobie na przykład, to nie musicie zbierać, podchodzić, zbierać, tylko po prostu samo się do Was przyciągnie do Waszego inventory. Albo można sobie zmieniać dzień i noc i tak dalej, i tak dalej. Ok, wchodzimy do mods. No i tutaj mamy Xcore, mamy Just Enough Items, mamy Light Level, Forever Enough Items i coś jeszcze chyba było. Chunk Edge Indicator. Ok, gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. No jeszcze moment. Światek nam się pojawił. Mamy nasz światek, klikamy E jak ekwipunek. No i mamy tutaj właśnie możliwości, które były w NEI. I teraz tak, jak widzicie, ja mam tutaj małe okienko, zatem jak powiększę, to też nie widzicie tego całego, bo ja nie mam całego ekranu. Ale jak widzicie, tutaj jest coś takiego, taki mały obraz, taki mały przycisk. I jak na niego klikniemy, to się pojawiają trzy przyciski. Jak klikniemy z powrotem, to się to chowa. I teraz tak, tutaj, ups, zniżyło, tak się zrobiło. Ok, jeszcze raz. Aha, to za każdym razem tak się robi. To w każdym bądź razie ten przycisk, jak zrobię większy obraz, to przechodzi na środek, no i tu resztę wszystko widać. I wtedy widać tutaj Te strzałeczki, one pokazują nam, ile tutaj jest stron jeszcze i tak dalej. Także no niestety nie mogę Wam pokazać całości. <laughs> Tak to wygląda. No i teraz tak, zrobię z powrotem na mniejsze, żebyśmy widzieli. Jeżeli, tak jak ja, nie widzicie tutaj tego obrazeczka, tego, to wystarczy, że klikniecie literkę P, jak Piotr. I tutaj możemy sobie zmieniać właśnie. Mamy na cheat mode, utility mode lub recipe mode. Ja sobie zrobię na cheat mode, escape'em wychodzę. No i tutaj możemy sobie niby cheatować, ale to tak nie do końca. Tutaj, jak widzicie, jest to magnet on, czyli jeżeli wyrzucę, jest włączony, czyli jeżeli wyrzucę teraz sobie to powinno do mnie przylecieć i jakoś nie przylatuje. Ok, następna rzecz. Tutaj jest Creative. Możemy sobie zmieniać na Creative. Zmieniło się. Dziwne, przedtem mi się nie zmieniało. Ok, tu już jesteśmy z powrotem na Survival. Tutaj możemy sobie zmieniać dzień i noc. O dziwo się udało, a przedtem mi się nie udawało. To jest dziwne, to jest po prostu bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne, bo przedtem mi się to nie udawało, a teraz mi się udaje. Czyli w tej chwili, jak jest magnet off tutaj pokazane, czyli że teraz jest włączony, a tam można kliknąć, żeby był on, czyli jak teraz wyrzucę, to jednak się przyciągnie, o tak. Czyli wszystko działa. A przedtem mi nie działało i chciałam Wam pokazać coś innego, jak to zrobić, żeby działało, ale jak widać działa. Dziwne. Teraz tak, mamy wybrany tryb cheatowania, zatem można pobierać, można pobierać. No proszę, a przedtem mi nie działało. To zaraz sprawdzimy, dlaczegoż mi to działa, jak przedtem nie działało, bo żebyście wiedzieli w razie czego. Aha, i teraz tak, jak mamy tak, to nie działa nam, jak najeżdżam strzałką nad biblioteczkę na przykład i klikam R jak robak, to nie pokazuje nam craftingu. Zatem, <clears throat> żeby móc craftować, to naciskamy albo ten przycisk i tutaj wybieramy Recipe Mode, albo jeżeli go nie widzimy, tego przycisku, no to klikamy P jak Piotr i tutaj wybieramy Recipe i wychodzimy Escape'em. No i teraz jak klikniemy na biblioteczkę, to Jeszcze raz klikniemy na biblioteczkę, to nam się pokazuje nam się receptura. No i w tym momencie nie możemy pobrać sobie biblioteczek. Ok, no to w zasadzie wszystko. Jak widzicie, działa. Aha, tutaj jest jeszcze, zróbmy sobie z powrotem ten cheat mode. Ok, wychodzimy stąd, wychodzimy stąd i wchodzimy z powrotem, to wtedy jest. Tutaj jest coś takiego jak light level. To jest włączone. Zatem jeżeli klikniemy F4, to nam się pokazuje tutaj level, jaki mamy, jeżeli chodzi o jasność. Wiecie, no to jest przydatne, jak wiemy, jak chcemy wiedzieć, czy nam się pojawiają stwory, czy nie. To jak sobie tak chodzimy, to pokazuje 0, ale jak sobie zrobimy światełko, to nam pokazuje, że tutaj jest 12, tutaj 10 i tak dalej. Także jeżeli mamy światełko, o, to teraz jak sobie postawimy świeczkę, to nam pokazuje, że tutaj jest o tak mocno oświetlone, a tutaj jest tak słabiej oświetlone. Także to jest taka pomocna rzecz. Żeby to wyłączyć, oczywiście klikamy F4. Nie ma już tego. I jeszcze jest coś takiego jak tutaj Chunk Edge Corners. Jak na to klikniemy, to może pokazywać all albo off w ogóle. Jak mamy corners, to teraz jak klikniemy z kolei F9, to nam pokazuje, gdzie się nam kończą narożniki naszych chunków. Nam pokazuje. O, a jak klikniemy znowu F9, to nam pokazuje chunki w ogóle tak z taką krateczką, a jak kolejny raz, to nam wyłącza te chunki. Co jeszcze tutaj jest takiego? No możemy sobie właśnie zrobić dzień, noc i tak dalej. I dzień. Ok, i deszcze mogą nam tutaj padać. Mi tu nie padają, bo mam chyba wyłączone deszcze w ogóle. Ale chyba szumi. No i mam ładną pogodę. Ok, także teraz już, jak widzicie, wszystko działa. To ja kończę, ale jeszcze zanim się wyłączę, to Wam pokażę ewentualnie, co trzeba zmienić, gdyby się okazało, że nie możecie, że tutaj klikacie i nic się nie dzieje, że zmieniacie sobie za pomocą tego przycisku P lub też tego przycisku, którego tu nie widać, sobie zmieniacie to i nic się nie dzieje, no to Wam pokażę teraz, co trzeba zrobić. Czyli stąd już wychodzę. Do widzenia.
I wchodzimy do roaming przez procent app data przez roaming, wchodzimy do .minecraft, wchodzimy do config i tutaj jest Forever Enough Items. Wchodzimy do tego i tutaj jest coś takiego, co się nazywa static. Otwieramy to za pomocą notatnika. OK. O, i tutaj, jeżeli Wam tam to wszystko nie działa, bo jeżeli działa, to nic nie musicie zmieniać, ale jeżeli Wam to wszystko nie działa, to tutaj właśnie jest permissions level, jak widzicie, levels, sorry, i tutaj jest wszędzie moderator, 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 moderator i tak dalej, i tak dalej. I jak Wam to nie działa, to po prostu sobie skopiujcie wtedy tutaj user, kopiuj i zamiast każdego moderatora wklejcie user. I wtedy jak zapiszecie, to to już będzie wtedy wszystko działało. Także to taka jest uwaga, gdyby Wam to nie działało, bo mi przedtem nie działało i właśnie w ten sposób sobie zmieniłam, a teraz mi zadziałało. No to jest takie ciekawa ciekawostka taka. Ok, czyli stąd wychodzę, nie muszę zmieniać, nie zapisuję, bo działało. No i tymczasem trzymajcie się, pa pa.
L L L L L L L.